Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, z uwagi na to, że nie stawił się przedstawiciel wnioskodawcy, a ustawa o trybie postępowania przed Trybunałem przewiduje, że to stawiennictwo jest obowiązkowe przedstawiciela wnioskodawcy, zarządzam teraz przerwę w rozprawie celem odbycia narady przez skład do godziny 11. Proszę usiąść. Po naradzie Trybunał Konstytucyjny na podstawie artykułu 95 ust. 1 ustawy o organizacji i trybie postępowania przed Trybunałem Konstytucyjnym postanowił odroczyć rozprawę bez terminu. Trybunał Konstytucyjny zwróci się pismem, ja jako przewodniczący zwrócę się z pismem do prokuratora generalnego o zajęcie stanowiska, czy w dalszym ciągu podtrzymuje złożony przez siebie wniosek wobec jego nieobecności w dniu dzisiejszym na rozprawie. O nowym terminie rozprawy uczestnicy postępowania zostaną powiadomieni odrębnymi pismami. Na tym zamykam posiedzenie.
Subskrybuj po więcej.